Well-being to jest coś, co teraz odmieniamy przez wszystkie przypadki. Jak ważna jest to kwestia w naszym codziennym życiu, ale także w tym życiu biznesowym.
Najważniejsza. <laughs> Jak się okazuje, wiesz, te parametry naszego zdrowia psychicznego drastycznie spadają. Wszystkie wyniki we wszystkich grupach społecznych tak naprawdę i począwszy od młodszych dzieci, jak skończywszy na starszych ludziach, no i oczywiście wielkiej grupie pracowników pokazują, że wzrost zaburzeń psychicznych i tych takich podstawowych, które kategoryzujemy jak zaburzenia lękowe, no to całe spektrum zaburzeń lękowych, depresyjnych, wypalenie zawodowe, które stało się dzisiaj częścią zaburzeń psychicznych i możemy na nie również brać sobie L cztery. No i oczywiście te wszelkiego rodzaju zjawiska, które występują wokół, które są związane z motywacją i zaangażowaniem, czyli absencja rośnie, rotacja, prezenteizm, czyli takie bycie w pracy, ale właściwie tylko ciałem, cicha rezygnacja, o której się dzisiaj mówi, czyli takie pracowanie na minimum i właściwie czekanie, aż, to, aż wybije ta godzina siedemnasta. No mówimy o takim zjawisku perfect storm, tak? Czyli że jesteśmy po tych trzech latach w kryzysie, który po prostu się tak nałożył na siebie, dwa lata w pandemii, gigantyczny kryzys i gigantyczne zmiany, jeśli chodzi o pracę, potem wojna w Ukrainie, gdzie pandemia właściwie jeszcze trwa, no bo wciąż jakby opanowaliśmy to tylko psychicznie, że, że, że jest częścią naszego życia. No i teraz kryzys gospodarczy, inflacja i wszystkie te rzeczy, które dzieją się w naszym kraju, no nie ma właściwie możliwości jakiejś regeneracji, dlatego te wszystkie problemy się nakładają. Z punktu widzenia kondycji nie jest dobrze, a z punktu widzenia wyników finansowych i w ogóle budowania kultury odpowiedzialności takiej społecznej firm, no to właściwie wszystkie, wszystkie badania pokazują, że inwestycja w ten tak zwany well-being, rozumiany jako dobrostan, rozumiany jako dobrostan w wielu wymiarach, fizyczny, psychiczny, zawodowy, społeczny, finansowy i właściwie te wszystkie dobrostany powinny być zaopiekowane, jakby on zwraca się właśnie w tej mniejszej rotacji, w mniejszej absencji, w związku z tym wpływa czterokrotnie na polepszenie wyniku finansowego i te firmy, które inwestują w zdrowie psychiczne, dużo mniej tracą, a, a można powiedzieć zyskują.
Szczególnie w tych czasach kryzysu, które teraz mamy, tak jak wspomniałaś, pandemia, wojna, jak tutaj sobie poradzić, jak znaleźć ten złoty środek?
Jeśli chodzi o pracowników? Wiesz co, no przede wszystkim mieć takie poczucie, że e, kryzys psychiczny jest, trwa i trwać będzie. Dlatego, że e, wszelkiego rodzaju objawy związane z kryzysem psychicznym, czy wręcz traumą, one nie, jakby nie pokazują się od, od, od razu. Wielu, wiele osób żyje trochę na takiej bombie atomowej, prawda? Czy jeszcze, jeszcze jakoś sobie radzi, jeszcze trwa, co nie oznacza, że jest w dobrym stanie. Myślę, że budowanie świadomości tego, że dzisiaj podstawowym benefitem pracowniczym i taki benefit młodzi ludzie na przykład wymieniają na drugim miejscu, to jest właśnie e, zaopiekowanie przez firmę, jeśli chodzi o well-being i wsparcie psychiczne, to to jest tak naprawdę jedno z najważniejszych zadań, jeśli chodzi o firmy, gdzie oczywiście ten czynnik ludzki jest najważniejszy, ale też e, ten czynnik finansowy będzie im się zwracał.
Trzeba pamiętać też o rodzinach, tak? O tym, że danie wsparcia dla pracownika to jest jedno, ale danie wsparcia dla pracownika plus jego rodziny, która może również korzystać z tych zasobów, bo przecież wszyscy żyjemy w jakichś systemach i te, te systemy nad siebie oddziałują, to też jest jakby taka dobra bardzo inwestycja. No i żeby dać do, brać dobre przykłady, tak? No w Stanach Zjednoczonych to dzisiaj jest już od paru lat benefit oczywisty. Te firmy rzeczywiście angażują, angażują się w, w opiekę i zdrowie psychiczne swoich pracowników, widzą z tego powodu korzyści. No i kolejna rzecz to jest taka destygmatyzacja, no bo ja zawsze tłumaczę, kiedy się spotykam z firmami, wsparcie dla pracowników to nie jest dostęp do bazy terapeutów. Bo jeśli masz dziesięć tysięcy pracowników, to w jaki sposób dasz im, czy będzie ci na to stać? No nie będzie, no to, to nie jest możliwe po prostu, nie da się wyeskalować tego na tak dużą liczbę. Ale pomaganie to jest całe spektrum różnych dróg, to jest począwszy od profilaktyki, czyli budowania tej odporności psychicznej poprzez wszelkiego rodzaju produkty well-beingowe, czy to są joga, medytacja, treningi uważności, mindfulness, czaty z psychologami, no dawanie całego spektrum miejsca, w którym mogę sięgnąć po wiedzę i, i budować swoją świadomość. Akurat Mindgram to jest platforma online, poprzez właśnie sytuacje, w których zastanawiam się, czy już nie potrzebuję większej pomocy i to są konsultacje z różnego, znowu, z różnego rodzaju ekspertami. To nie są tylko terapeuci, to są psychoonkolodzy, psychodietetycy, psychologowie dziecięcy. No potrzebujemy też specjalistów w ramach tej formy pomocy. To jest konsultacja poprzez czat czy poprzez wideo, a na końcu już jakby interwencja kryzysowa, jeśli taka jest potrzebna. Jeśli firma zapewnia też jakąś, jakieś godziny interwencji, to też jest super, bo kiedy ktoś na przykład kogoś traci, wtedy dostaje takie wsparcie na chwilę przynajmniej od swojej firmy, no to jest też bardzo, bardzo duża rzecz. Ale to jest po to, żeby móc z tego czerpać i żeby budować zaangażowanie pracowników, musi być spełnione kilka warunków. To musi być holistyczne, to musi być anonimowe i dawać bardzo duże poczucie bezpieczeństwa, takie, że absolutnie pracodawca czy H R-owiec nie może wiedzieć, z czego korzysta mój pracownik. Ja się muszę tam czuć, tam czuć full bezpiecznie. Musi być mierzalne, czyli musimy śledzić te, jakby ten rozwój i to, na ile te, te kompetencje, które ja buduję, czy poprawa zdrowia psychicznego jest mierzalna de facto, tak? I czy moi pracownicy korzystają z tego, jaki jest procent zaangażowania de facto i czy ten, czy ten procent zaangażowania rośnie. No i musi być systemowa, tak? Czyli obejmować e, większą liczbę osób. No to to są takie warunki, które powinny być spełniane po to, żebyśmy efektywnie wspólnie mogli wzajemnie się tymi dobrami wymieniać.
I tutaj na ten moment postawimy kropkę. Bardzo serdecznie dziękujemy za uwagę i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.